Cześć! Dzisiaj taka wyrzynarka Bjorn. Wyrzynarka z wskaźnikiem laserowym. Nie ma nic o produkcji. No, parę lat u mnie służyła. Dostałem ją kiedyś e, uszkodzoną, naprawiłem. No ale już powiedziała dosyć. Także karą za ten bunt będzie zezłomowanie. Mam nadzieję, że będzie troszkę miedziuszki. Na pewno będzie trochę złomu. Ostrze trochę przypalone, ale jeszcze je sobie odzyskam. No i kabelek będzie. Także ja się biorę za demontaż, a Was zapraszam na film.
I zobaczmy, co się udało wyłuskać z tej wyrzynareczki. Plus jest taki, że w stojanie była miedziuszka. No, to był trochę starszy sprzęt, także fajnie. I zobaczmy, tak. Złom stalowy siedemset dwadzieścia gramów po sześćdziesiąt groszy, czterdzieści trzy grosze. Kabelki po pięć ziko, pięćdziesiąt groszy. Zawrotna ilość aluminium odlewu dwadzieścia sześć gramów po pięć dwadzieścia, czternaście groszy. Jest odrobina mosiądzu z wtyczki i ze szczotek. Mm, całe osiem gramów. Policzę jako pobiał. osiemnaście, czterdzieści, piętnaście groszy.
No i miedziuszka. O, jeszcze kawałek papieru został. Miedziuszki nazbierało się dokładnie sześćdziesiąt gramów. Po trzydzieści dwa siedemdziesiąt, złoty dziewięćdziesiąt sześć, razem trzy złote osiemnaście groszy odzyskane. No, sprzęcik mi trochę, trochę czasu służył, także w sumie to i tak miałem go za darmo. Także czysty zysk. Zero strat. Na dzisiaj ode mnie to tyle. Dzięki, trzymajcie się, cześć.